W niedzielę w miasto ruszyła rowerowa masa krytyczna. Tym razem było zupełnie inaczej niż zwykle, bo uczestnicy rajdu byli... Rowerowa masa krytyczna pojawia się w naszym mieście przy okazji różnych imprez. Za każdym razem cieszy się dużym zainteresowaniem mieszkańców. I podobnie było i tym razem. W końcu jak mogłoby być inaczej w mieście rowerów? Nie jest ważne, czy ktoś jeździ zawodowo, czy też rowerem dojeżdża do szkoły i pracy, czy korzysta z jednośladu rekreacyjnie. W tegorocznej masie krytycznej pojawili się w niedzielę czwartego maja na placu Piłsudskiego wszyscy miłośnicy dwóch kółek. I dorośli, i dzieci, niektóre maluchy podróżowały nawet w koszyczkach u rodziców. W tym roku organizatorzy imprezy postawili na różnobarwność, elegancję, szyk, wdzięk i niepowtarzalny styl. Bo majowa masa krytyczna przejechała przez Stalową Wolę z prawdziwym fasonem. Na czele peletonu znaleźli się wykwintnie odziani eleganci na bicyklach. Nie wymagano jednak od uczestników eleganckiego ubioru, dlatego też większość osób przyjechała w codziennych strojach. Byli też tacy, którzy wzięli sobie do serca sugestie organizatorów.
No.
Elegancka masa krytyczna przejechała wspólnie od placu Piłsudskiego przez ulicę pierwszego sierpnia, Hutniczą, Kwiatkowskiego, Mickiewicza, Żwirki i Wigury, Poniatowskiego, Chopina, Okulickiego, Popiełuszki, wracając na pierwszego sierpnia i plac Piłsudskiego, gdzie przygotowano metę. Przed M D K zostało wykonane również pamiątkowe zdjęcie. Fotograf stojący na strażackim podnośniku utrwalił na fotografii wszystkich uczestników masy krytycznej. Najwięksi eleganci zostali też zaproszeni do udziału w konkursie na najoryginalniejszy ubiór. Jury z rowerową stylistką Justyną Gamoń-Wesołowską na czele wybrało panią i pana najpiękniej przystrojonych. Elegantka, jak przystało na damę, otrzymała w nagrodę złoty pierścionek z brylantem, a szykowny mężczyzna nowy rower.
No możemy zobaczyć, jak na rączce wygląda. To już dziennikarze. Boże, jaki piękny. Podejrzewam, że zaraz będzie kilku panów chciało Tomusia zastąpić.
Po wyborach odbył się pokaz kolekcji rowerowej Justyny Gamoń-Wesołowskiej. Nie zabrakło także innych rowerowych atrakcji.
If you ask yourself patiently and carefully, I never let you down. I nearly make you cry. I time. Oh, again, and hand it over, hand it over, hand it over. I never let you down. I nearly make you cry. I time. Oh, again, and hand it over, hand it over, hand it over.
Zapraszam do nas panią Justynę Gamoń-Wesołowską, która jest prekursorką mody rowerowej w Polsce, a tym ważniejsze, że nasza rodaczka z, nasze, z naszego terenu. Pani Justyno, prosimy bliżej. Zawsze skromna, zawsze z tyłu. Drodzy Państwo, pani Justyna Gamoń-Wesołowska, jej piękne modelki, modele, bicykle i również ona była szefową jury, które wybierało te ubiory, które myśmy nagradzali na scenie.
El comentario es perfecto, es de todas la mejor. Le dicen la más salsera, es de todas la mejor.